Siemano. W dzisiejszym odcinku porównamy Orzeszka i Full Face w konkurencjach jak waga, ochrona i cena. Dropnij mi łapkę w górę i suba z dzwonkiem, a ja zapraszam do oglądania. Pierwsza konkurencja – waga. Pierwszy Orzeszek trzysta siedemdziesiąt dwa gramy, czyli bardzo letki. Teraz Full Face tysiąc czterdzieści gramy, czyli średnio ciężki. Konkurencję wygrywa Orzeszek. A teraz obrona i bezpieczeństwo. Orzeszek chroni mózg, ale zębów i brody już nie. Więc obrona pięć na dziesięć. Full Face. Jak sama nazwa wskazuje, chroni całą twarz. Więc jesteś opancerzony wokół głowy, więc obrona dziesięć na dziesięć. Tą rundę wygrywa Full Face, więc jest remis. Następna konkurencja to cena. Orzeszek jest tani, więc od stu do max czterysta złotych zależy od materiału i marki. Full Face oczywiście i logicznie jest droższy, wiedź od pięciuset do nawet tysiąca złotych. Oczywiście zależy od materiałów i marki. Cały turniej wygrywa Orzeszek, ale według mnie, jak planujesz się uczyć, to lepiej kupić Full Face dla lepszej obrony i większej psychy. To tyle na dziś. Nie zapomnij kliknąć w suba z dzwonkiem i łapeczkę w górę. E L O O O.